Siema, z tej strony Kuba, spoko, dzisiaj ze mną jest?
Multikuba, siema. Sorry za mikro, ale jeszcze nie mam pomysłu.
Wziąłeś klasę?
Tak, lubię.
Dobra. Wiesz, bierzemy skrzynki i wiesz, nie... Pokazywałem ci!
Serwer.
Mam diament, to ty tepnij się tam perłą.
O nie, nie, nie będę ci ze mną perełka.
Poczekaj, poczekaj, pój, ora, powolę, pomóż mi! Masz jakieś ity? Miecz czy coś?
Nie ma.
Ktoś ma sharpness dwa, to uciekaj. Chodź, patrz, zrobimy taktykę fajną, chodź. Szybko.
O, rzucił mnie. Lepiej go teraz. Lepiej.
Uciekaj!
Lepiej go, sorry.
Uciekaj!
Nie. Ałaj, nie bij mnie. Lepiej, lepiej. Pomocy, kurwa. No, no, dobrze, klepiemy, klepiemy. Zabiłeś go? Masz masz tej...
A ja mam jednego diamenta. Trzy złote jabłka miał.
Ej, daj jedno.
Ej, ja mam potkę na patrz co, na Regeneration. Dobra, na razie się dobrze zapowiada. Dawaj na spawna, zaenchantuję sobie miecz. Czekaj. Na spawnie, dobra, nie ma nikogo na spawnie. Bo na kompasie jest gościu dopiero.
Jeden serwer.
Ale trzeba uważać na tego Aleksasu. Aleksasu, tak.
Ale...
On ma żelazną siekierkę. Ej, gościu idzie na spawna. Uważaj!
Aleksus!
Czekaj, ja zaenchantuję sobie szybko.
Ej, on ma repina.
Mam sharpness jeden, co?
Ja nie. Ej, on do nas idzie. Dobry. Co już?
Masz, masz strzały?
Nie.
Ej, klepiemy go? Czekaj, dam ci tunikę. Masz, masz seta!
Nie, poczekaj, czekaj, czekaj.
Seta, jakby cię klepał. I masz jeszcze spodnie.
Ochrona!
Co?
Ochrona.
Ej, dawaj, jemy złote jabłuszka i na niego?
Nie, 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 nie. Nie, nie ma sensu.
<laughs>
Co? No
No, lockdown.
No daj mi siekierę! Siekierę!
Ale nie miałem siekiery.
Siema, mam. Daj mi!
Jak?
Daj mi strzał.
Dam ci, czekaj, dam ci coś. Masz, czekaj, dam ci lepsze gacie, masz gacie.
Nie, ja mam dobre, ja mam dobre, ja mam ochrona dwa.
A nie chcesz żelaznych?
Nie,
Buty.
nie, jeszcze.
Też, też mam lepsze buty. Ej, on, nie, nie wyleciała siekierka. Mam dużo strzał. Ej, mam dużo strzał. Chcesz trochę? Masz trochę strzał. Masz połowę.
Ja, ja,
O, tu już te strzały leżą. To se wezmę, bo...
kurde, kopnąłem cię.
Ja, goście są daleko. A ja jestem kozacki. Wreszcie jakaś chyba dobra runda. Czekaj, nie przedłużajmy tego, bo ostatnio nagraliśmy, to był ostatni odcinek. I mi się...
Ej, ej, daj mi po star.
Aha, mi się nagrywanie. Ty na dole, albo nie. Czekaj, to ja na górę pójdę. Ty na dole.
Nie.
Gościu jest dopiero dwieście szesnaście kratek.
To nas idzie.
Co ty zjadłeś?
trzydzieści sekund.
Ja mam sześć złota. Chcesz? A ile masz złota?
Zero.
No to nie, jak, jak będą, jak będziesz miał...
Ej, sześć, tutaj, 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 tutaj. Crafting?
Co?
Crafting?
Jest. Jest crafting, tu u, u mnie jest.
Tutaj.
Co?
Crafting, Michał. Michał, crafting.
O, dobra, zaraz ci skraftuję. Mam Blitzera!
Kurde.
Ej, masz.
Co?
A ja sobie chyba wezmę sprinta.
Nie.
Nie, nie expa. Sprinta.
Nie, daj, daj, ja.
Nie, ja jestem na filmiku. Ja biorę sprinta, Sonika.
Nie, ja. No.
Ja jestem na filmiku. Chodź. Da, chodź, dawaj, idziemy. Oni mają soja ci dwaj.
I ten gościu chyba mają Sowia, Oliwia i ktoś tam. I Martyna.
Baby. Ej, dobra, my jesteśmy.
O, idzie do nas, idzie. Ja mam, wiesz, ja mam wiesz na Sharpnessa.
Mam siekierę.
Najwyżej go z łuku ściągamy. A, patrz jaki szybki jestem.
O właśnie.
Ej, on chyba w wodzie jest. Jak będzie w wodzie, to się tak wrąbię.
To jest najlepsze.
Jest, widzę go, widzę go. Mam go.
Tak.
Ej, on ma takie lagi, że...
O,
No nie, no jak mi go zabrałeś, no. A ja se wezmę itemy.
o, znaczy to jest...
Nic pożytecznego nie miał.
Czekaj, jak to jest.
O, mam dwa żelaza, to dobra, ja se idę zrobić żelazny miecz. Zabrałeś mi go, to wiesz. Bym miał już, już drugiego za...
Martynek!
No, Martyna jest blisko, wiem. A myślisz, że na kogo idę?
Nie.
Ona jest chyba na respie.
Głupie, głupie jak...
Ale ta Martyna jest słaba! Ona gra, ona gra demonem. Ona seta nie ma.
Tak to jest. Kurde.
A! Na dwa hity padła!
Poczekaj. Ej, mogę sobie coś zaenchantować?
Jest, mam jej T N T! Mam T N T!
Ej, to poczekaj, ja sobie coś...
Właśnie sobie zrobię żelazny miecz. A masz patyki?
No, mam.
To daj mi.
Czekaj.
Mam siedemnaście craftingów. No daj mi patyka. Daj patyka. Ej, tylko my żyjemy.
Tak.
Poczekaj. Dasz mi wygrać?
Nie.
Klepiemy się, klepiemy się na te jejty, jakie mamy.
Nie, nie, nie,
Tak!
Ale czekaj chwilę. Jestem pewny, że mi się trafi knockback. Albo coś gorszego.
No, tak.
Knock, knockback! Ile masz strzał?
I kładnie daj mi strzał.
Ile masz?
Nie mam.
A ja mam siedem. To dam ci połowę. Dam ci trzy. Ja mam cztery.
No,
Czekaj. Czekaj, jakaś taktyka. A jaki ty masz łuk? E, jaki ty masz łuk? Co? Dobra, czekaj. Bez łuk. Ej, bijemy się bez łuków?
O.
Dobra, czekaj.
Dobra, tepniemy się.
Bez łuków! Dobra, start. Bez łuków powiedziałem!
Można przywieźć.
Bez łuków!
Nie dostał! Nie mam. Ej, dobra, bez... Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie!